Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już ósma niedziela w ciągu roku, tak zwana zwykła. Sięgamy do tekstów Pisma Świętego. Pierwsze czytanie jest z Księgi Mądrości Syracha. Ta księga powstała gdzieś w 180 roku przed narodzeniem Chrystusa w języku hebrajskim. Przetłumaczono na język grecki to gdzieś 130 rok przed Chrystusem. Autorem jest Syrach, który pokazuje tutaj mądrość w życiu człowieka, jak wielką wartość ma w życiu człowieka prawda, zasady moralne, czyli to, co pomaga człowiekowi wzrastać duchowo, moralnie, osobowo, ale i jednocześnie co jest fundamentem jego prawdziwego szczęścia. I czytam: gdy sitem się przesiewa, zostają odpadki, podobnie błędy człowieka przy jego ocenie. Piec poddaje próbie naczynia garncarza, a sprawdzianem człowieka jest jego wypowiedź. Jak o uprawie drzewa świadczy jego owoc, tak mowa w zamyśle serca człowieka. Nie chwal męża przed wypowiedzią, to bowiem jest próbą dla ludzi. Takie krótkie sentencje, w których kryje się jakaś wielka mądrość, pouczenie, jak człowiek powinien być roztropny w wydawaniu sądu, oceny. Najpierw trzeba jak gdyby przyjrzeć się rzeczywistości, żeby ją realnie, krytycznie, w sposób taki zdrowy ocenić. Gdy sitem się przesiewa, zostają odpadki, a więc sito ma za zadanie oddzielić treść od plew, czyli ziarno zdrowe od tego, co jest już tylko osłoną, która ulegnie i tak wyrzuceniu, czy też zniszczeniu. Podobnie i w życiu człowieka liczy się nade wszystko wnętrze, jego serce, jego umysł, jego wola, czyli to, czym człowiek, jego sumienie, to, czym człowiek poznaje, odkrywa i za czym powinien iść jako za wartościami.
Czyli Syrach nas uczy, jak człowiek powinien w tym życiu mądrze patrzeć na otaczającą rzeczywistość i ją dobrze, zdrowo oceniać dla dobra własnego, ale by i dla innych być takim przewodnikiem, nauczycielem. Do tej myśli sięga także i Pan Jezus, a właściwie On ją w pełni rozwija w Ewangelii świętego Łukasza. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czyli tutaj wskazuje Pan Jezus, jak ważną jest rzeczą zdolność poznawania, ten wysiłek odkrywania, by ta droga była dla człowieka pójściem w stronę światła, a prawda jest światłem, a prawda oświeca, a prawda daje zrozumienie własnego życia i rzeczywistości, która nas otacza. Prawda jest fundamentem, na którym możemy zbudować prawdziwą nadzieję, czyli mądrość życia. I ten proces dokonuje się w życiu człowieka przez całe życie. Na naszej drodze napotykamy wielu dobrych nauczycieli, wychowawców. To pierwsi to rodzice, pierwsi to dziadkowie również, także i nasi wychowawcy w szkole, w kościele, nasi katecheci, księża, biskupi, papieże kolejni, ale i mówię, nasi nauczyciele, w którym zawdzięczamy bardzo dużo w szkole podstawowej, średniej, czy też na tym pierwszym etapie, a później na uczelni, na uniwersytecie. Ci wszyscy ludzie wnoszą w życie młodego człowieka ogromną mądrość, dobro, jakąś głęboką wiedzę, która rozwija. I dopiero właśnie człowiek później staje się dla innych też nauczycielem, przewodnikiem, gdy przejdzie ten proces odkrywania i sam prowadzony, później uczy się prowadzić innych po właściwej drodze prawdy, dobra i miłości. Czytam dalej. Czemu to widzisz drzazgę, mówi Pan Jezus, w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu, bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. To jest taka przestroga. Pan Jezus mówi, żebyśmy nie byli tacy pochopni w osądzaniu, bo nie znamy intencji, nie znamy tych przyczyn czasami działania człowieka. Trzeba głębokiego namysłu, refleksji, obserwacji, poznania rzeczywistości, żeby w jakiś sposób w miarę obiektywny wydać pewną ocenę, osąd. Pan Jezus mówi, żebyśmy byli zdolni oceniać czyny, tak, bo to jest właśnie czyny, to mamy prawo oceniać krytycznie i powiedzieć, to jest dobre lub to jest złe, to jest zgodne z prawdą lub to jest niezgodne z prawdą. Tak. To uczy nas pokory, uczy nas takiej pokory, bo tylko Bóg zna głębię serca człowieka i tylko Bóg czyta najgłębiej w jaźni ludzkiej. I dalej czytam. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. A więc tutaj mówi Pan Jezus, że dobre drzewo, czyli dobry człowiek będzie dobre słowa wypowiadał, prawe, dobre czyny będzie dokonywał. Zły człowiek będzie złe słowa wypowiadał, choćby nawet ubierał to w jakieś wspaniałe hasła, jakieś lotne takie bardzo i górnolotne, to i tak to będzie tylko zasłona, pod którym kryje się przewrotność, podstęp. A więc przed taką postawą Pan Jezus przestrzega. Przestrzega. Mówi, że z serca człowieka powinny wychodzić prawda, mądrość, miłość. To, co czyni nas ludźmi i co buduje innych. Święty Paweł mówi, że to, co Jezus mówił, nauczał, to prowadzi do jakiejś konkretnej konkluzji w życiu człowieka. To go ustawia w kierunku wieczności. A więc to pomaga człowiekowi osiągać zbawienie w Chrystusie i dzięki przyjaźni z Panem Jezusem, który jest jedynym prawdziwym nauczycielem i zna nas i naszą przyszłość, i naszą doczesność. I że tylko przy Nim wyrastamy na wspaniałych ludzi, przy Panu Jezusie. Stąd ta żywa relacja z Panem Jezusem jest pierwsza, podstawowa, życiodajna. I doprowadzić człowieka do przyjaźni z Jezusem to wielka sztuka, to wielka mądrość i najważniejsze zadanie do przyjaźni z Panem Jezusem. A zarazem sami mamy w tej mądrości wzrastać. To jest bardzo ważne. Sami o tę przyjaźń z Panem Jezusem zabiegać, bo to właśnie prowadzi do nieśmiertelności, czyli do zbawienia. I czytam u świętego Pawła w liście do Koryntian. Mówi święty Paweł: bracia, kiedy już to, co śmiertelne, przyodzieje się w nieśmiertelność, wtedy sprawdzą się słowa, które zostały napisane. Zwycięstwo pochłonęło śmierć. Gdzież jest o śmierci twoje zwycięstwo? Gdzież jest o śmierci twój oścień?
Ościeniem zaś śmierci jest grzech, a siłą grzechu prawo. Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam odnieść zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Tak, tylko w Jezusie jest pełnia życia i pełnia nadziei zmartwychwstania. Tylko w Jezusie. Dlatego nasze życie doczesne musi być przeżywane w przyjaźni z Jezusem. Stąd zapraszam do codziennej modlitwy, ale i do niedzielnej mszy nade wszystko, do częstej spowiedzi, Komunii Świętej. I za to dziękujmy Panu Jezusowi, bo przy Nim nasze życie nabiera wartości doczesnej i wiecznej. I wtedy stajemy się dla innych też błogosławionymi przewodnikami. Szczęść Boże.